Właśnie wędrujemy traktem carskim. To jest drogą łączącą stację w Jeleniu, która jest tam, ze Spałą, która jest jakieś 5 km w tamtą stronę. Jesteśmy tak po środku tych dwóch stacji i ten trakt tutaj, ta droga to było miejsce, <laughs> którędy car, zanim zbudowano kolej do Spały, znaczy to już wtedy jak zbudowano tą kolej, to w sumie już cara nie było. Ale to właśnie tą drogą ze stacji w Jeleniu do Spały, do swoich posiadłości się udawał car. Później zbudowano kolej, ale to już były trochę inne czasy. Pogoda jest już taka okrutna. Hej drzewko, jakbyś umiało mówić, co byś mi powiedziało, kochane drzewko, na temat tych dwóch kapliczek? Zaiste niewiarygodnie one tu wyglądają. Ciekawe, bo muszą mieć swoją historię i podejrzewam, że właśnie z czasów, o których mówimy. Ależ nasz aura <laughs> nie rozpieszcza. A my, moi drodzy, idziemy sobie tą taką asfaltową, wąską dróżką w głąb lasu, bo tam w głębi lasu jest na nas czekający pewien obiekt, <laughs> który dzisiaj będzie, tylko tak go pokażę, że on tu istnieje, że on tu jest, bo dzisiaj naprawdę nie jest aura na to, żeby cokolwiek nagrać. Zdecydowanie to nie jest aura, żeby cokolwiek nagrać. Jeszcze do tego oparami baterii, a na dodatek przy takim świetle i przy takiej śnieżycy. Ale o co tu chodzi? Tu się znajduje bunkier kolejowy. To potężna budowla, do której mógł wjechać cały pociąg sztabowy. Bunkier został zbudowany na początku lat 40. Co ciekawe, nie przez jeńców wojennych, tylko przez Niemców. Po prostu dlatego, żeby to pozostało wszystko w tajemnicy, tak? Ta potężna budowla schowana w lesie. Ta budowla tutaj sobie stoi, obciągnięta siatką maskującą. Nie była zbyt łatwa do lokalizacji, jak mniemam. Lokalni tutaj ludzie starej daty, świadkowie mówili, że ponoć tutaj pociągi były kiedyś przechowywane rzeczywiście. No później tutaj był magazyn broni, a jeszcze później za czasów PRL tutaj była chłodnia ryb. Tu był magazyn po prostu ryb, z uwagi na to, że tutaj te ściany są, jak sami widzicie, takie grube, to nie trzeba było używać żadnych agregatów chłodniczych.
Ale co tam jest dalej w środku, jak to wszystko tutaj działało, te obiekty, które są okalające ten bunkier, bo to jest cały kompleks, to już tutaj kiedyś furą się przyjedzie i specjalny odcinek się nagra. Tory są. <laughs> O, i nie pada. Bunkier spełnia swoją rolę, chroni nas od warunków atmosferycznych. Hop, hop! Echo jest. Jest tu bardzo dobry nastrój, ale jak mówię, nagramy tutaj pełnoprawny odcinek jakiś o historii tutaj tych okolic. Pobiegamy sobie po tych wszystkich tutaj terenach, które są na pewno ciekawe. Jak będzie pora bardziej adekwatna, będzie pora bardziej wiosenna, wtedy całą tą historię wszystkim przedstawię. A i się nam rozpadało. Hop, hop, echo, echo! No jest mi niezmiernie przykro, że ta bateria jest taka słaba, że ja taki kawał tutaj przemaszerowałem w tej aurze. Zobaczcie, ile tego śniegu dopadało. I nie jestem w stanie zrealizować tego materiału. Muszę skrócić mój wypad w te strony. I dosłownie za 7 minut mam pociąg spalinowy z pobliskiej stacji w Jeleniu. Stacja też jest piękna, też zasługuje na osobny film. No, jakbym nie dał dupy z tą baterią, to na pewno bym teraz pięknie tutaj, bo przygotowałem się lampy, nie lampy, pobrałem, bym tutaj przygotował fajny materiał, ale niestety no, aura nas przepędza i wypędza i spędza w kierunku domu. Więc no niestety, idąc teraz tym miejscem, gdzie te tory kolejowe prowadziły do tego bunkru znamienitego, o którym z pewnością na wiosnę wam opowiem. No cóż, kończę ten film. Taki wstęp, bo ja nie odpuszczę, ale to już z kobietą tutaj pociekamy. Hej, na razie. Śnieżna zima. Ojejku, jak pięknie. Drepczemy, drepczemy sobie w tym śniegu. Wiecie, czym jest ten słodki drewniaczek? A, słuchajcie, to jest stacja kolejowa. Naprawdę. Stacja kolejowa w Jeleniu to jest właśnie ten piękny drewniak, który dosyć bestialsko został zasłonięty tymi paskudnymi ekranami akustycznymi. Ale no musi się mi wierzyć, że to jest budynek stacji kolejowej. Tu się wchodziło, tam do środka nawet można chyba zajrzeć ukradkiem. O, widzicie? Jest okienko do zakupu biletu, piec kaflowy, piękny stacyjny budyneczek drewniany. I tutaj jest jego front, a tutaj, jak widzicie, stacja Jeleń.
Która jest zabezpieczona jeszcze urządzeniami klasycznymi. Tam są semafory z ramionami, takie fajne, stare, kształtowe. Ta sterylność, kiedy pada śnieg, na takiej pięknej stacji połączona z tą ciszą, kompletną ciszą i tym oczekiwaniem na pociąg jest niesamowita. Tam w oddali semafor kształtowy, ramię opuszczone, droga zamknięta, ale niedługo przyjedzie pociąg, ramię się podniesie do góry, zapali się zielona lampka i będzie można jechać dalej. A pociąg nadjedzie z tej strony. Oczywiście o ile nic dziwnego i głupiego się nie wydarzy na tej śnieżycy, bo to wszystko się może zdarzyć. <laughs> Tak jak mi z baterią.